No siemanko, tu z tej strony Paweł, jest sobota, 16 maja, jesteśmy w pszenicy. Tu akurat jest Hondia i co robimy? Tak, siejemy nawóz. Powiecie pewnie, że no oglądaliśmy się YouTube'a, bo Kula dawał N3, Perkins daje N3 i że kopiujemy ich. No ale no trochę tak jest. Chłopaki pokazują, że ich pszenica daje radę. Porównaliśmy z naszą. Nasza nie jest gorsza. Tak więc myślimy, co nam szkodzi. Dajemy po 100 kg Saletrosanu 26+, tak jak Perkins, tak jak Kula. Powiem szczerze, nigdy nie robiliśmy takiego zabiegu. To jest pierwszy raz w naszym życiu. Tak więc no jest to swojego rodzaju doświadczenie. Może jak nie plon, to chociaż jakość skoczy. Zobaczcie, no pszenicy nic nie brakuje. Tu jest zasiana Hondia. Jest zdrowa, sztywna. No powiem szczerze, nie mieliśmy jeszcze chyba takiej pszenicy nigdy. Oby co roku wszystkie tak wyglądały, bo naprawdę jest super. Więc stąd ta decyzja, żeby dać ten nawóz. Wiadomo, widać tutaj gdzieś są jakieś mijaczki, za wczesne wyłączenie opryskiwacza pewnie podczas RSM. No, GPS-u nie mamy. My też w oczach GPS-u aż takiego nie mamy, żeby było wszystko idealnie, ale nie jest najgorzej. Jakby było siane samym rozsiewaczem, gwarantuję wam, że byłoby to dużo, dużo, dużo gorzej. Byłyby paski i różne tego typu historie. A tak, no tylko gdzieś tutaj powiedzmy troszkę niedopryskanie, troszkę za wcześnie wyłączony opryskiwacz. Trudno, najlepszym się zdarza. GPS-u nie ma, takie są historie. No, tak więc sypiemy, oby to przyniosło zamierzony efekt. Jak nie w plonie, to chociaż w jakości. Jakby się złapała na jakościówkę, cieszyłoby nas to bardzo, bo już dawno nie mieliśmy takiej pszenicy, co tu ukrywać. Że w poprzednich latach szału nie było. No w tamtym roku na agrorewolucjach było dużo lepiej niż w poprzednich latach. Ale miejmy nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze lepiej. I pokażemy, że no, bez agrorewolucji też można zrobić dobrze, nawet jeszcze lepiej niż oni zrobili. No bo w tym roku robimy wszystko po swojemu. Dbamy maksymalnie jak się da, ile się da, żeby były efekty. Na razie tutaj była raz grzybówka robiona. Na grzybówkę są plany na przyszły tydzień, bo flagówka dopiero zaczyna się pojawiać. Tak więc na spokojnie. Zresztą warunki teraz nie sprzyjają, noce są zimne, w dzień jest 14, 15, 16 stopni, noce są 3-4 stopnie, więc to też za bardzo nie miałoby sensu, więc trzeba się chwilowo wstrzymać na poprawę pogody. No, jak zwykle siejemy samcem, to jest ciągnik u nas w gospodarstwie od tych wszystkich lżejszych prac.
I do tego się nadaje. To już w każdym filmiku, w którym on jest pokazywany, to jest to samo mówione. Jak zwykle Piotrek operator, ja kamerzysta. No, nie dopuszcza mnie chłopak, po prostu lubi sobie pojeździć. Ja tylko jeżdżę na tygodniu, jakiego nie ma. Jak coś trzeba zrobić, to głównie ja robię. A przy weekendzie, no to niestety Piotrek przyjeżdża. Ja muszę się zadowolić jedynie oglądaniem. Tak, to jest Hondia. Komandora tutaj nigdzie nie mam, ale później nagram coś na Komandorze. Komandor też nie wygląda źle. Znaczy nie wygląda źle. Można powiedzieć, że wygląda tak samo. Wygląda tak samo dobrze. Jednak w pewnej chwili nie wiem, czy to był problem oprysku, że był zrobiony w niskiej temperaturze, czy jakiś grzyb atakował tego Komandora, bo pojawiły się żółte liście. Ale przyszło ciepło, przyszły deszcze i te liście żółte zniknęły. Tak więc Komandor też wyszedł na swoje. Widać tutaj na liściach, że były wiosenne przymrozki. Widzicie przewężenie? Pewnie u każdego to idzie znaleźć. Tak więc wiosenne przymrozki zrobiły swoje. Ale to jest norma. Pszenica naprawdę zdrowa, nic tu się nie dzieje. Skrzypionki póki co nie widać. Ale sądzę, że jak będziemy robili grzyba, no to pójdzie też jakiś oprysk na skrzypionkę. Już jak dbać o wszystko, no to dbać tak, żeby był efekt jak najlepszy. Tak sobie założyliśmy w tym roku. W sumie wczoraj jeszcze nawet nie planowaliśmy wysiewu tego nawozu. A dzisiaj rano tak przeszliśmy się po polu. Pogadałem z Piotrkiem, pogadałem z tatą. I kurczę, no zapadła decyzja, że trzeba spróbować, co nam szkodzi. Nie jest to aż taki duży nakład. Po 1090 zł płaciliśmy za tonę Saletrosanu 26+. Tak więc siejemy 100 kg, więc wychodzi coś około 100 paru złotych na hektar. Miejmy nadzieję, że jak nie w plonie, to chociaż w jakości się to zwróci i pszenica to odda. Nie jest to taki duży nakład, warto spróbować. Jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Więc w tym roku naprawdę wszystko idzie konkretnie i miejmy nadzieję, że efekty będą dobre. Zresztą, o, tutaj jest dobry przykład, że coś gdzieś niedopryskane było trochę. Może końcówka zatkana, może coś, jest mały mijaczek, ale zobaczcie, no kurde, pszenica jak dla mnie jest ekstra. Że chciałbym mieć co roku tak wyglądające pszenice, a na pewno plon będzie dobry. Zresztą o plonie to już niedługo będziemy gadali, bo jakby nie patrzeć, żniwa 2 miesiące i będzie wjazd na pewno w pole. Więc już lada dzień można powiedzieć. Trzeba się brać za kombajn, szykować go. Jest kilka rzeczy do zrobienia. O tym też będziemy wam opowiadali. W końcu Claas drogi nie był. Trzeba przy nim trochę porobić, żeby się nie martwić, jak się pojedzie w pole. Dobra, pokażę wam później jeszcze Komandora. Na razie, cześć.
No siema, jak obiecywałem, nagrywam teraz Komandora. Ares, patrzcie, kto ze mną jest. Aresik przyszedł. Najfajniejszy pies na świecie, lubi się głaskać, drapać i tym podobne sprawy, ale nie o nim ten filmik, dobra. To jest Komandor. Jak widzicie, też jest konkret i naprawdę wygląda to jak dla mnie wzorowo. Nie powiedziałem, jak nagrywałem na Hondi, że ogólnie w tym roku będzie dane jakieś 200 kg czystego azotu, więc no tak na około 8 ton. Zobaczymy, czy uda się to zdobyć, czy to wyjdzie. Tutaj są ścieżki wyjeżdżone trochę. Pomimo, że sam ma tak szerokie koła, to zwróćcie uwagę, że ścieżki się pozarastały. No ale teraz się jeszcze trochę zjeździ, no bo będzie te dwójka, będą jeszcze jakieś odżywki, więc na pewno jeszcze trochę się je wyjeździ. No trudno. Nie ma straty, nie ma zysku bez straty. Musowo po czymś przejechać. A że sam ma szerokie koła, no to zostawia szerokie ślady. Trudno, jest to wpisane w ryzyko. Zresztą tutaj widać, jakie są szerokości przejazdy. Przynajmniej dobrze widać, gdzie jechać. To też się liczy. Jeśli trochę szumi, no trudno. Na to nie ma wpływu, bo wieje wiatr. Tutaj sąsiada rzepak. Kwitnie i kwitnie. Tam jest z tyłu nasz, ale go teraz nie widać. Tak więc tak wygląda Komandor. Jak dla nas też super, pomimo tych problemów z przyparzeniami. Wyszedł na prostą i teraz ciśnie w górę. Tak samo jak na Hondi widać, że też wiosenne przymrozki były, są przewężenia. Tak samo widać, One jest zdrowy. No jakieś tam liście żółkną od spodu, no ale kurde, to są stare liście. No musi to pożółknąć, ale naprawdę jest ok. Na pewno zrobimy jeszcze w tym roku te dwa i pewnie te trzy, bo te trójka to już tam groszowe sprawy i jak się tyle zainwestowało, to już, że tak powiem, głupotą by było w ogóle tego nie robić. Więc na pewno zrobimy. I tak to wygląda. No tutaj jest One Komandora. Tutaj jak widzicie taki ciemniejszy pasek. Tam się zaczyna Hondia. A to podejdę wam pokażę tą drugą Hondię. Nie ustępuję tamtej, którą wam pokazywałem, bo tam to jest po innym stanowisku. Tu jest pszenica po pszenicy.
Tutaj też jest pszenica po pszenicy, bo tamto pole, które nagrywałem pierwsze w Hondi, to była pszenica po rzepaku. No jak widać, kurde, no ja nie widzę różnicy, no. Tutaj jest, kurde, nie chcę was kłamać, ale jest trzeci raz pszenica? Czekajcie, niech policzę. Pierwszy, drugi, trzeci, albo nawet czwarty. Nie dam, nie skłamię was. Nie przypomnę sobie trzeci bądź czwarty raz. No bo tu był wcześniej rzepak, później była raz pszenica, agrorewolucyjna pszenica, nie. Jest trzeci raz pszenica po pszenicy. Jak widać, jeśli się nawet pszenicę po pszenicy odpowiednio zadba, odpowiednio opryska, to są, kurde, efekty odpowiednie. Wiem, będzie hejt, że nie ma płodozmianu. Nie ma. Przyznam się, nie ma takiego, jak być powinno. Powinien być rzepak, powinna być pszenica, później ewentualnie jakiś strączkowy bądź wiosenny zasiew i znowu rzepak. Tak, żeby było płodozmian. No, powiecie, że my go nie zachowujemy. No niestety kalkulator pokazuje coś innego. Za mało mamy hektarów, żeby to dzielić jeszcze na trzy części i siać coś, co się mniej po prostu opłaca. I robimy tak, jak robimy. No, jeśli będzie za to hejt, trudno. Dużo jest rolników u nas w okolicy, to tak samo robi na takiej samej zasadzie. U nas są dobre gleby, więc to wychodzi. Jeśli by były słabe gleby, nie byłoby na to opcji. O, patrzcie, przyszedł potwór. No, cześć Ares. No, biega sobie ze mną, fajny przyjaciel. Tak więc wracając do płodozmianu, no nie jest zachowany idealnie, jest jak jest. Na agrorewolucjach to było mówione. Powtarzam to teraz. Takie są realia u nas, niestety. Musielibyśmy mieć co najmniej jeszcze 20 hektarów, żeby coś w tym płodozmianie zmienić. Tych hektarów nie ma, nie ma skąd wziąć, więc zostaje tak jak jest. No, tak więc to by było na tyle. Czekamy na pozytywne bądź negatywne komentarze. Jedne i drugie są wskazane. Tak więc dzięki za oglądanie. Kolejny odcinek pewnie będzie z pryskania na te dwa. Chyba że będziemy mieli czas to nagrać coś z pracy przy kombajnie, bo coś już się zaczęło, ale nie nagrywaliśmy, bo nie było kiedy, bo pracujemy tylko wieczorami. I to jest tak godzinkę, półtorej codziennie po pracy. Powoli, powoli coś się zaczyna dziać, ale to też wszystko powiemy, co było robione. Nie ma ściemy, nie ma nic ukrywania. Nie był najdroższy sprzęt, trzeba porobić, to już mówiłem. I zresztą, co tu ukrywać? Dla mnie to jest bez sensu. Dobra, nie nawijam dłużej makaronu na uszy, bo i tak już trochę nagadałem, nie chcę was zanudzić i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A tu Ares. Ares, ale depczesz pszenicę. Dobra, na razie, cześć.